Cześć, dzisiaj opowiem Ci o rzeczywistości prowadzenia biznesu, rzeczywistości prowadzenia swojej firmy. Jak to wygląda w praktyce? Znowu zaczniemy sobie od rysowania. Jest sobie człowiek, który zawsze chciał prowadzić swoją firmę. Być może pracuje w jakiejś firmie, na przykład agencji marketingowej. Ten człowiek podjął decyzję, że pora zakończyć pracę na etacie i zacząć swoją własną działalność gospodarczą. Powodów tej decyzji może być kilka. Pierwszy powód to może to być po prostu jakieś marzenie z dzieciństwa, żeby prowadzić swój biznes. Powód numer dwa to ta słynna wolność. Trójka, finanse, lepsze zarobki. Kolejny powód, dla którego często ludzie zakładają biznesy, to jest jakaś kiepska sytuacja właśnie w pracy na etacie. Kiepski szef, jakieś niesprawiedliwe traktowanie. Wtedy ludzie chcą się usamodzielnić i przejść właśnie na działalność gospodarczą, natomiast to jest trochę powiązane z tą wolnością z punktu drugiego. Na początku w głowie takiej osoby pojawia się ekscytacja. Same jakieś pozytywne rzeczy, które są na plus. Nasz przykładowy bohater, specjalista z agencji marketingowej, pod wpływem tych pozytywnych emocji postanawia podjąć rękawice i założyć działalność gospodarczą. Jak wygląda zderzenie z rzeczywistością? Okazuje się, że nasz specjalista już nie tylko może skupiać się na marketingu, ale żeby dowozić usługi marketingowe jako freelancer, musi się znać również na sprzedaży. Sprzedaż w agencji była ogarniana przez inny dział, więc specjalista do spraw marketingu nie ma o niej za dużego pojęcia. Prowadząc własną firmę, musisz się też znać na finansach. Mówiąc o finansach, trzeba wspomnieć o księgowości. Prowadząc biznes, musisz też mieć jakieś pojęcie na temat aspektów prawnych. Oprócz tworzenia reklam marketingowych, musisz też obsługiwać klientów. Obsługiwać nie tylko pod kątem kampanii marketingowych, ale również problemów, z jakimi mierzą się klienci i ogólnej obsługi. Tak niestety wygląda rzeczywistość. Na początku, zakładając biznes, musimy wszystko robić samemu, musimy mieć wiedzę tych wszystkich obszarów. Jak ja podszedłem do tego tematu? No, przeanalizowałem sobie zawczasu wszystkie aspekty, wszystkie umiejętności, które muszę nabyć, aby zacząć prowadzić ten biznes. Odsyłam Cię tutaj do materiału, w którym opowiadam, jakie role będę musiał przyjąć, aby dowieść swój pomysł biznesowy i uruchomić ten biznes. Ten obrazek jest też wyjaśnieniem, dlaczego tak wiele firm upada i zamyka się po roku albo nawet szybciej od założenia działalności. Teraz pytanie, co zrobić, żeby nie mieć takiego brutalnego zderzenia z rzeczywistością? Przede wszystkim się przygotować. Zanim podejmiesz decyzję, że robię to, zanim otworzysz działalność gospodarczą, przygotuj się, zrób analizę, jakie umiejętności będą Ci potrzebne do tego, aby zrealizować ten biznes. Jakie zasoby potrzebujesz. Oczywiście to nie jest tak, że wszystko musisz robić samemu, ale żeby na przykład zatrudnić jakąś firmę od księgowości, czy zatrudnić jakąś osobę, która w Twoim imieniu skupi się na sprzedaży i będzie przyciągała do Ciebie klientów, no to musisz mieć do tego zasoby. Więc tutaj wracam do przygotowywania i zasobów. I to tyle na dzisiaj. Krótka historia specjalisty z agencji marketingowej. Życzę Ci dobrego przygotowania się do, do biznesu, abyś, abyś nie miała czy nie miał takiego brutalnego zderzenia z rzeczywistością. Na razie, do zobaczenia.